Dzień dobry. Witam serdecznie. Jesteśmy w Fundacji Ludziom, Pomocy Ludziom Niepełnosprawnym na Bemowie w Warszawie. Korzystamy z sali komputerowej, która mieści się w niepublicznej placówce oświatowej prowadzonej przez tą fundację. W tej sali komputerowej mamy dużo urządzeń specjalistycznych, które podłączone są do zwykłego stanowiska komputerowego. Te urządzenia bardzo pomagają w pracy osobom niepełnosprawnym. Chciałabym dzisiaj pokazać, jak osoby niepełnosprawne z różnymi dysfunkcjami rąk zwłaszcza pracują przy komputerze. Moi drodzy, na dzisiejszych zajęciach z edytora tekstu będziemy robić numerowanie, wypunktowanie, numerowanie wielopoziomowe. Poznacie techniki pracy, kolejne techniki pracy z edytorem tekstu. Ja na początku przypominam, żeby otworzyć edytor tekstu, należy włączyć start. Proponuję to zrobić myszą, chyba że ktoś woli klawiaturą, więc proszę bardzo, przypomnijmy sobie, który to jest klawisz. Specjalny klawisz, tak, Piotr, tutaj, tak, tu, tak, wciśnij, właśnie.
Mhm. To jest Windows.
To jest specjalna klawiatura dla osób, które mają problemy z rękami. Zwłaszcza drżenie rąk powoduje, że palec trąca czasem klawisz obok, co powoduje częste błędy w pisaniu, w korzystaniu z klawiatury. Dlatego nakładka na klawiaturę pozwala wcisnąć odpowiedni klawisz poprzez to, że palec wpada w otwór, który do, z klawiszem. I może Piotr, pokaż, jak napiszesz swoje imię. Dziękuję Ci bardzo. Mamy otwarty edytor tekstu, biała kartka, na której zapiszemy za chwilę, będziemy wpisywać tekst. Bardzo proszę, tekst macie wszyscy tutaj, na tych podkładkach. Łatwiej Wam dzięki temu yy, wykonywać ćwiczenie, ponieważ osoba z niesprawnością rąk ma trudności z utrzymaniem i kartki, i jednoczesnym pisaniem, więc taka podstawka jest wyjątkowo wygodna. Dobrze, zaczynamy wpisywanie. Dobrze, Kasiu, jak sobie radzisz?
Bardzo ładnie. Czy widzisz dobrze tą kartkę? Ja może Ci przedstawię tutaj. Bardzo proszę, będzie Ci wygodniej. Kasia pracuje na specjalnej klawiaturze dotykowej. Taka klawiatura z wieloma nakładkami, w zależności od tego, czy jest to liczenie, wtedy są cyferki, jeśli jest pisanie, mamy literki. Ta klawiatura ma dodatkową nakładkę y, taką plastikową, która pozwala po prostu trzymać higienę. Y, I proszę bardzo, proszę zobaczyć. Częstotliwość naciskania na klawisze też można regulować. Jeśli ktoś ma zbyt duże, mocne napięcie mięśni, zbyt długo przytrzymuje klawisz, można opóźnienie nastawić, tak jak w tradycyjnych systemach operacyjnych. Ta klawiatura może zmienić swój wygląd. Proszę bardzo. Wyjmujemy taką nakładkę, która chroni przed zanieczyszczeniem. Tutaj mamy inne, inne klawiatury, inne układy klawiatur. Tutaj też mam klawiaturę numeryczną. Czyli Kasia, gdyby pracowała w, w arkuszu kalkulacyjnym Excel, z pewnością chciałaby skorzystać z takiej klawiatury. Tutaj zabezpieczamy. I bardzo proszę, Kasiu, piszemy cyferki. Na przykład napisz siedem razy osiem. siedem razy osiem. Tak. Dobrze. A teraz jeszcze dodatkowo taka klawiatura, Kasiu, na chwileczkę przerwiemy, może mieć nakładkę. O, i ta nakładka z kolei pozwala bardzo precyzyjnie trafić w odpowiednie miejsce. I to szczególnie dla osób z, ogrom, z dużym drżeniem rąk, z, po prostu z, z dużą spastyką. Osoba taka może najechać ręką na nakładkę, potem w odpowiednim momencie wcelować pa palec w otwór. Spróbuj, Kasiu, pokazać teraz. Tutaj e, niżej może zrobimy powiększenie na monitorze. Tego nie widać. Robimy tak myszką, a weź tak na większy ten. Dobrze, to Kasiu, zrób tak samo siedem razy osiem, właśnie dajesz, o, właśnie palec wcelowany w otwór, znacznie łatwiej, proszę bardzo. Dobrze, tu jest powiększony trackball, to jest jeden, jedna z myszy, którą można zastosować zamiast myszy tradycyjnej. To jest przycisk, który, za pomocą którego można skopiować fragment tekstu, przeciągnąć w inne miejsce. Dzięki temu po prostu ułatwiamy sobie pracę.
Tutaj obok jest jeszcze inna myszka, inny trackball powiększony z przyciskami, w zależności od sytuacji, od rodzaju sprawności rąk. Zbyszek, pracujesz raczej jedną ręką, prawda?
Jedną ręką, tak.
Trudniej ci tą ręką cokolwiek robić, więc przydałaby ci się klawiatura jednoręczna, prawda? Teraz prezentujemy klawiaturę dla osoby, która pracuje tylko jedną ręką. Klawiatura jest wyprofilowana, klawisze są ułożone w takim półkolu. Dzięki temu osoba niesprawna ruchowo pracująca tylko jedną ręką ma mniejsze pole do przesuwania ręką. Jest to bardzo ważne, dlatego że ręka się bardzo męczy, kiedy ma bardzo duże powierzchnie do opanowania. No dobrze, Zbyszku, bardzo ładnie. Teraz zobaczymy, jak Stasia sobie radzi. Stasia pracuje na klawiaturze specjalnej, takiej bardziej spłaszczonej, ponieważ na takiej klawiaturze tradycyjnej ciężko jej się pracowało. I podłączona jest właśnie specjalna klawiatura. Że pokaż, jak piszesz na tej klawiaturze. Ustaw sobie na końcu. Tak. Dobrze, dobrze. I dopisz sobie jeden punkt. Nie, jest właśnie już ósemka, prawidłowo. Tak. Dopisz jeszcze. Ślicznie. Ta poprawka, tak. Dobrze. Dobrze. Myszka mniejsza od tradycyjnej, tak? Mniejsza, wygodniejsza jest dla Ciebie, tak?
Tak dużo.
Dlaczego? Bo możesz ją uchwycić w dłoń, tak?
Dlatego, że ja mam małe rączki, dłonie i niesprawne.
W całości. Mhm.
I mam lepsze czucie, jak chwycę ją w całości. A tutaj nie chwytałam jej w całości, nie miałam czucia, w, nie mam czucia w palcach, nie dotykałam klawiatury myszki, znaczy dotknięcia tej myszki ani kółeczka, a przy tej myszce małej mam zasięg i palców, i całej dłoni.
Mhm. Dziękuję, bardzo ładnie zrobiłaś ćwiczenie. Ponumerowałaś wszystko i jest zgodnie z tym, co tutaj w wyniku ćwiczenia powinno być zrobione, więc masz wszystko bardzo dobrze zrobione.
To się cieszę.
Osoby z całkowitym niedowładem rąk mogą korzystać z takiego urządzenia, które pozwoli wybierać y, odpowiednie przyciski na y, komputerze. Oczywiście odpowiednie oprogramowanie jest do tego konieczne, ale można za pomocą takiego urządzenia Wciskać i wybierać. Jeśli ktoś ma niesprawne ręce, ma sprawną głowę, oczywiście odpowiednio sobie to musi uregulować do wysokości głowy. Czasami jest to praca po prostu łokcia, czasem kolana. Oczywiście przy odpowiednim ustawieniu.
Może. O.
Tutaj prezentujemy urządzenie, za pomocą którego można pracować na komputerze. Osoba z niedowładem rąk, ale sprawna głowa na tyle, że wykonuje ruchy bez problemu. Można oczywiście przy odpowiednim ustawieniu za pomocą głowy pisać na klawiaturze. I tutaj prezentujemy właśnie przykład pisania na klawiaturze. Są też inne urządzenia do sterowania ruchem głowy i tak zwana myszonka, którą za chwileczkę zademonstrujemy. O tak, dobrze. Krzysiu, czy jest dobrze wyregulowane? Mhm.
Mhm.
Tak. To jest troszkę, o tutaj przykręcimy, trzeba wyregulować.
I na czym, na czym to polega? Bo tak, to ja ewentualnie tutaj.
Dobrze jest? To powinieneś do ust, tak, tak, o właśnie.
Mhm.
To jest urządzenie też sterujące myszą, tylko właśnie polega praca tego urządzenia na tym, że osoba precyzyjnie kręci głową, namierza obiekt, który ma być wciśnięty i potem dmucha po to, żeby otworzyć na przykład plik. I tak, także to specjalny taki ustnik jest do tego. I też niestety bywają osoby, które nie mają nawet sił dmuchnąć w taki otwór, więc y, będziemy tutaj szukać różnych rozwiązań. Takie urządzenia do sterowania głową są różne, tak jak widzieliśmy wcześniej, do y, naciskania klawisza, dmuchania, są jeszcze inne. Fundacja Pomocy Matematykom i Informatykom Niesprawnym Ruchowo współpracuje z wieloma organizacjami. Między innymi z Fundacją Pomocy Ludziom Niepełnosprawnym, która na Bemowie ma swoją pracownię. Właśnie dzisiaj udostępniła nam tą salę i my mieliśmy okazję pokazać, jak ludzie niepełnosprawni pracują przy sprzęcie specjalistycznym, który jest podłączony do komputera. Bardzo nam zależy, żeby w ramach projektu Centra Kształcenia na Odległość na Wsiach zapewnić jak największej liczbie osób niepełnosprawnych w całej Polsce, na wsiach, umożliwić im pracę, naukę i pracę przy komputerze.